Dobry wieczór Państwu, Andrzej Turski. W Polsce powstał pierwszy internetowy portal dla zarażonych wirusem H I V. Ich życie jest tym trudniejsze, że często tracą pracę, przyjaciół, a nawet rodzinę. Nie chcą jednak przeżywać swojego dramatu samotnie. Oczekują zrozumienia i gestów solidarności od ludzi zdrowych. O niezwykłym portalu Anna Morawska.
Nie chcą się dłużej ukrywać i ujawniają się na razie w sieci. Już ponad pół tysiąca osób zakażonych wirusem H I V korzysta z portalu pozytywni kropka net.
W dalszym ciągu te osoby czują się niepewnie, boją się odrzucenia i potępienia społecznego, natomiast część osób już swoje zdjęcia zamieszcza, część osób zamieszcza zdjęcie i imię i nazwisko.
Na internetowy eksperyment zdecydował się również Piotr.
Zakaziłem się w dziewięćdziesiątym czwartym roku, biorąc narkotyki na dworcu w Katowicach. Nie biorę leków żadnych retrowirusowych. W tej chwili brałem je wcześniej, dzięki nim mam zdrowego syna.
Tylko dlatego, że jest nosicielem wirusa H I V, już dwukrotnie w Polsce stracił pracę i wyjechał do Holandii.
Poprzez donos, że ja jestem nosicielem, straciłem pracę. Także w białych rękawiczkach. Dwutygodniowy okres wypowiedzenia. Dziękujemy, do widzenia.
Takich przykładów jest wiele, zbyt wiele.
Funkcjonariusz policji został wydalony ze służby, kiedy okazało się, że jest nosicielem wirusa H I V i pokazało to nawet istnienie takiego przepisu wewnętrznego pozwalającego na zwalnianie takich osób z pracy.
Jednak Sąd Najwyższy uznał to za złamanie prawa i przywrócił funkcjonariusza do pracy.
Przejawów dyskryminacji osób żyjących z H I V w Polsce jest bardzo wiele. Problemy ze znalezieniem partnera, problemy ze znalezieniem pracy, ze znalezieniem opiekunki do dziecka, skończywszy na zwyczajnych problemach z kwestii podania ręki.
Jedyne drogi zakażenia H I V to stosunek płciowy i krew. Prawie trzynaście tysięcy Polaków jest zakażonych tym wirusem. Jedni sami się do tego przyczynili, inni padli ofiarą.
Kobieta, która zaszła w ciążę ze swoim stałym partnerem, a nigdy nie przypuszczała, że partner może być nosicielem wirusa H I V. Okazało się, że partner nie miał tylko jednej partnerki. W momencie, kiedy zaszła w ciążę, a zniknął.
To zdjęcia sprzed piętnastu lat. Mieszkańcy Piastowa obrzucili koktajlami Mołotowa tamtejszy ośrodek dla nosicieli wirusa H I V.
Chodzą parami i człowiek się tego boi. No boi się, a nuż widelec napluje, czy coś zrobi.
Mijają lata, nie mijają uprzedzenia. Osoby zakażone wirusem H I V czują się bezpiecznie tylko w wirtualnej rzeczywistości. Trudno zrozumieć, dlaczego tak wielu z nas nadal woli o nich nie wiedzieć, niż zaakceptować. Anna Morawska, Panorama.